Angielska pogoda dzisiaj, ale postępy mamy cały czas. Tarasy obydwa już stoją. W przyszłości nie będzie tutaj możliwości pokonania tego w taki sposób, ponieważ będą tutaj rośliny. Cała komunikacja odbędzie się tymi dwoma stopniami, tak żeby przejść z jednego tarasu na drugi. Na część trawnika będziemy schodzić po tych dwóch stopniach. No tak to wygląda z bliska. Na sznurkach mamy już wyznaczoną ramę trawnika. Będziemy ją układać z kostek na betonie. W celu ustabilizowania podłoża zagęściliśmy tutaj piasek w linii kostki, tak żeby spokojnie na tym już murować kostki na betonie. Dookoła całego trawnika mamy obrzeża z kostki o szerokości, która będzie idealna na robota koszącego, tak żeby mógł wszystko spokojnie podkosić. Jak już wspomniałem w jednym filmie, mamy dalej wyprowadzone zraszacze. Niestety tutaj nam nie wyszło w ten sposób, że od razu przy murowaniu kostki montowaliśmy zraszacze. Zaobserwuj, jeżeli chcesz zobaczyć ten ogród, jak go skończymy.